Hejka moi drodzy, witam Was w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj robimy unboxing, słuchajcie, moich AirPods Pro. Więc pamiętajmy, że trzeba to mówić AirPods Pro i wszyscy razem? No. Więc ostatnio miałam zwykłe AirPodsy i słuchajcie, postanowiłam, że kurde, no trzeba je mieć. W sumie nie wiem, po prostu tamte dam, no nieważne. Więc tak, ogólnie to zamówiłam sobie je z własnym imieniem, ponieważ wcześniejsze mi ukradziono i postanowiłam, że jeśli ukradziono mi te wcześniejsze, to mówię, kurde, jak będzie na nich moje imię, to może tak szybko też ktoś nie będzie mógł ich sprzedać, więc ktoś tak szybko ich nie ukradnie, choć nie wiem, czy to coś da, ale łudzę się. Więc uwaga, w pudełku znajdziemy moje wspaniałe AirPods. Więc tak, mamy jedną paczkę AirPods i w porównaniu do wcześniejszych AirPodsów zwykłych, uwaga, tutaj pokazuję, mamy coś takiego i są to różne wkładki, się S-ki i L-ki i założone są średnie i tak w sumie to jest spoko, bo mega jakby wiadomo, że pasują do ucha. A potem mamy jeszcze kabelek i jest to kabelek do ładowania. I mamy tutaj wejście Lightning, czy jak on się tam nazywa, więc tutaj mamy Lightning i w ogóle mamy do USB-C. Nie wiem, czy to widzicie, nie, nie widzicie. Macie to USB-C. I ogólnie ja na przykład nie mam jeszcze tego nowego Maca, więc nie wiem, do czego ja to USB-C wsadzę, bo mam <laughs> też telefon iPhone 10, więc on też nie ma jakby tej ładowarki szybkiej z USB-C, więc mam słuchawki z USB-C i mam kabelek do nicości, więc na razie to jedyne, co mogę z nim zrobić, to zostawić go w tym pudełku i dać mu sobie spokój. Niech sobie tam, kurde, i niech sobie żyje własnym życiem. Więc tak, to było o pudełko, a teraz, ups, zapomniałam, mamy tutaj, nie <gasps> ma nalepek. <sighs> Ej, słuchajcie, oszukali mnie. <gasps> O. Ale ładnie pachnie, bo ja uwielbiam taki zapach druku. A jest serio, nie ma naklejek, ale beka, nawet w sumie w tych wcześniejszych nawet nie sprawdzałam. Nie, w słuchawkach nie ma, dziwne. Mogliby to wsadzić nalepeczki. Się nigdy nie miałam na co nakleić, mam ich cały stos, ale wiecie. Okej, więc przechodźmy do tej wspaniałości. Więc przybliżę się tu bliżej. Po pierwsze, myślałam, że ten napis będzie taki nadrukowany, ale albo właśnie, a to w sumie nie jest ani taki grawer, ani taki nadruk, to jest po prostu, wygląda, jakby to już tam było po prostu od razu.
I czekałam na to troszeczkę, trochę mi to zajęło, ale w sumie myślałam, że to będzie wyglądać gorzej, a serio wygląda spoko. Więc uwaga, otwieramy. Tada! W ogóle to pudełko się tak dziwnie otwiera i ogólnie też ma taki przycisk jak tamte AirPodsy 2, te zwykłe. I uwaga, mamy nasze AirPodsiki. Ogólnie mega dziwnie się je wkłada, one są takie. Dobra. Ogólnie to z wyglądu, ogólnie są mniejsze na pewno. Mniejszy mają ten patyk, ale trochę mnie w nich denerwuje, one trochę wyglądają jak takiego Samsunga czy coś. Niż się, nie wiem, tak mi się wydaje, zaraz je wsadzę do uszu i też zobaczycie, jaki jest
Właśnie skapnęłam, że nie ma dźwięku przez chwilę.
Po prostu z głośnika, a teraz zobaczycie, jaki jest dźwięk, jak założę je. Tutaj mają też dwie, też takie coś. Tam wydaje mi się, że była mniejsza dioda i jakby było no a tutaj mamy jeszcze pod spodem i tutaj. I tu mamy, jak widzicie, głośniczek. Okej, nic nie widać, dobra, nieważne. Okej, więc uwaga, zakładam. Jakby, o, włączyło się. Raz, dwa. O Jezu, w nich jest ogólnie tak.
Filmik ode mnie edytującej. Nie wiem, jak to się stało, ale dźwięk z tych słuchawek brzmi identycznie jak z telefonu i nadal próbuję to rozkminić.
Mi się mówi, bo ja już jakby miałam na głowie, w uszach. Więc ogólnie wyglądają tak, wyglądają takie, jakby one w ogóle jakby mega odstają od uszu. Nie wiem, czy wy to widzicie? Wygląda to dziwnie, wygląda jak krasnal. Słabo to wygląda ogólnie. No dobra, nieważne. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Ogólnie to, co można zobaczyć w tych słuchawkach, to, że teraz mamy chyba włączone to bycie takim transparentnym, że jakby słyszę swój głos. Można to wyłączyć kompletnie, że powinno być ala normalnie, ale zauważyłam, wtedy się mega dziwnie rozmawia. Bo się prawie w ogóle siebie nie słyszy i to jest takie ultra dziwne. A potem mamy noise cancelling, który też już sprawdzałam i ogólnie działa. Nawet działa, wam powiem, ale i tak bym powiedziała, że nie jest to, co w jakichś tam Beatsach i w ogóle, ale uważam, że jak na takie małe słuchawki, no to to jest spoko, choć wiecie, to jest okej, jeśli na przykład się jedzie autobusem i chcemy sobie puścić muzę, czy właśnie coś takiego, czy w samolocie chcemy spać, to na pewno w tych raczej lepiej niż na przykład w Beatsach na całe uszy. Więc taki noise cancelling jest ok. I ogólnie to właśnie to jest jedyne co głupio, że nie da się w nich po prostu wtedy rozmawiać, ale wydaje mi się, że w Beatsach też się wtedy nie da gadać, w sumie nigdy nie próbowałam. Ale tak, ogólnie jestem z nich w sumie zadowolona, one dobrze grają, ale jeśli miałam się, nie wiem, teraz zastanawiać pomiędzy kupnem tych, a tych zwykłych, no to w sumie jakby Cena te są dużo droższe, ale myślę, że na dzienne użytkowania na spokojnie wystarczą te zwykłe AirPodsy. Po drugie, wyglądają moim zdaniem trochę lepiej. I to pudełko też jest takie, wygląda jak typowe jakieś pudełko po prostu od Samsungów jakichś, czy tych jakichś AirBuds, Xiaomi, innego dziwadła. Ale wiecie, assembled in China, no więc wszystko z jednej parafii. Ogólnie to zauważyłam, że do moich jest w ogóle coś przyklejone tutaj, ale dobra, nieważne. I moim zdaniem co jest jeszcze głupsze, albo ja tego nie rozumiem, możecie mi napisać w komentarzu, czy jestem jakaś po prostu upośledzona, czy jestem, ale wiecie, o co chodzi. Bo w tamtych słuchawkach, jak się klikało, to się jakby tak pukało z jednej albo z drugiej strony, to jakby można było na przykład zakończyć rozmowę albo tam zmienić następną piosenkę. A jak się wejdzie w ustawienia tych słuchawek, to jedyne, co można, żeby jak się trzy razy puknie i przytrzymasz, coś takiego, takie dziwne, jest, że można właśnie zmienić pomiędzy tym noise cancelling na przykład, a tym jakby transparency, coś, dobra, mój English jest perfect. To drugie, ale jakby nie można na przykład właśnie iść do następnej piosenki, czy coś takiego, jakby nie działa to pukanie i to jest na przykład słabe w sumie, bo jakby te słuchawki są droższe i powinny działać na to, a nie działają. Więc to jest beznadziejne, bo mi to się podobało, ponieważ jak jeździłam na przykład na rowerze, to robiłam puk puk, ja się wiadomo, że mogłam sobie puknąć, bo ja widziałam, jak się zrobili tak, to też niby one działały i też się przestawiało i można się jeszcze puknąć w łeb. Ale jak na przykład jechałam na rowerze, to wiecie, wystarczyło puknąć mi ten, a tak teraz musiała telefon, następna piosenka, odebrać telefon, więc nie wiem, musicie mi napisać w komentarzu, czy po prostu jakoś ja to źle ustawiam, czy to jest możliwe, czy to nie jest możliwe i no. Okej, więc teraz słyszycie mój głos z głośnika, napiszcie mi, co sądzicie o tych słuchawkach, czy Wam się podobają, czy zamówilibyście sobie takie. Ogólnie dajcie łapki w górę, subskrypcję. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, ponieważ teraz będę wstawiać dosyć często te odcinki, więc musicie tutaj być, bo odcinki będą się pojawiały na pewno parę razy w tygodniu, mam dużo ciekawych tematów i w następnym odcinku prawdopodobnie będziemy oglądać i będę Wam pokazywać moje pierwsze auto, więc subskrypcje, łapki, do zobaczenia.